Jestem taki samotny.
Co?
O, od lat nie czułem do tego kobiety.
Dobra, o czym ty gadasz? Co to ma być? Co to do cholery ma być?
Możesz zostać moją dziewczyną. Trochę szminki na usta. Dostaniesz ładną, bawełnianą bieliznę. Musiałbyś być zamknięty przez większość czasu i uwalniałbym cię na specjalne okazje. Będziesz moim biseksem.
Ratunku! Pomocy!
O, masz rację. To by nie wypaliło. Tak jak wtedy, gdy brałem żeńskie hormony, by zacząć laktację. Chciałem dobrać się do jakichś dzieci i zaspokoić ich pragnienie, wiesz, dotyk matki.
O Jezu Chryste.
Czasem udaję 14-latkę na czatach w Robloxie.
Zabijcie mnie!
Mogę szczytować tylko do skinów z Fortnite'a. Nic innego nie działa.
O Jezu.
Jestem uosobieniem brainrotu, mordo. Przegryw jakich mało.
O czym ty kurwa pierdolisz?
Cichosza. Powiem ci teraz moje naprawdę brudne sekrety.
Dotychczas nie były brudne?
Cii, cii. Przymierzam damską bieliznę w half price.
Co?
Lekko je zmaczam i odkładam na regał, by wyschły.
O Boże. Jezusie, Chrystusie w niebiosach, zajeb mnie już!
Generuję chore dzieci w AI i zakładam zbiórki charytatywne na Facebooku.
No weź.
Raz dostałem nawet cały spadek. Spisałem całkowicie na moją sztuczną fundację.
Mój Boże, ty swyrolu.
Nie uznaję podcierania. Po prostu czekam, aż to całe zaschnie jak strup. Wtedy odrywam wszystko za jednym razem, tak by odłamki kału spadały mi do gaci. Nadałem sobie ksywkę Head and Shoulders.
Siso! Pomocy! Ratunku, Siso! Boże, proszę!
To jest takie odświeżające. Wydaje mi się, że będę mógł z tobą rozmawiać całą noc.
Nie!
Nie!
Nie! Nie!